Dziś porozmawiamy o perswazji i o mocy opanowania czyjegoś umysłu nie za pomocą sztuczek czy manipulacji, ale dzięki mądrości płynącej z doświadczenia, szacunku i autentyczności. Ten film jest wyjątkowy, bo spojrzymy na tę sztukę z perspektywy dojrzałości. Jeśli masz ponad pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, albo nawet więcej, to jest dla ciebie. Wiek to nie bariera, to atut. Odkryjmy, jak mądrość zdobyta przez lata może być twoim największym sprzymierzeńcem w zdobywaniu serc i umysłów. Weź herbatę, usiądź wygodnie i chodź ze mną w tę refleksję. Wyobraź sobie życie jak rzekę, która płynie bez przerwy. W młodości może płynąłeś jej prądem z odwagą, stawiając czoła falom z energią kogoś, kto jeszcze nie zna swoich granic. Ale teraz, w dojrzałym wieku, nie jesteś już tylko żeglarzem, jesteś mistrzem steru. Tym, który rozumie prądy, wie, kiedy przyspieszyć, a kiedy pozwolić rzece płynąć. Perswazja jest jak ta rzeka. Nie wymaga brutalnej siły, ale mądrości, by pokierować jej nurtem. Ten, kto opanował sztukę perswazji, zwłaszcza w dojrzałym wieku, nie musi krzyczeć, by go usłyszano. Jego słowa są jak kamienie rzucone z precyzją, każdy z nich tworzy fale, które docierają do najdalszego brzegu. Oto pierwsza lekcja dla ciebie, który niesiesz ze sobą bogactwo lat. Perswazja się nie starzeje. Nieważne, czy twoje włosy lśnią srebrem, czy zmarszczki opowiadają historię przeżytych dekad. Zdolność do poruszenia serca i umysłu innej osoby, czy to kobiety, przyjaciela, czy nawet obcego, jest żywsza niż kiedykolwiek. Dlaczego? Bo dojrzałość daje coś, czego młodość rzadko ma, głębię doświadczenia. Każda rozmowa, którą odbyłeś, każdy błąd, który popełniłeś, każde zwycięstwo, które osiągnąłeś, to jak książka, którą nosisz w sobie. A kiedy mówisz, kiedy starannie dobierasz słowa, ta książka się otwiera, a jej strony opowiadają historię, która fascynuje. Pomyśl o kobiecie, którą chcesz zdobyć. Może myślisz, że młodość z jej wibrującą energią jest kluczem do zwrócenia jej uwagi. Ale zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, co naprawdę przyciąga uwagę kobiety. To nie pośpiech młodych ani przesadne obietnice. To obecność kogoś, kto wie, kim jest, kto niesie spokój płynący z przetrwania życiowych burz. Ty, w swojej dojrzałości, masz to. Twoje słowa nie muszą być liczne, muszą być prawdziwe. Kiedy rozmawiasz z kobietą, czy to przy kawie, w swobodnej pogawędce, czy w bardziej intymnej chwili, twoje doświadczenie jest twoją największą bronią. Nie musisz imponować wielkimi gestami. Zdobywasz pewnością siebie, która zna wartość wypowiadanych słów. Perswazja dla kogoś starszego Jest jak wino, które dojrzało. Młode wino może być żywe, ale to dojrzałe ma warstwy, niuanse, smak, który pozostaje. Kiedy mówisz, twoje słowa niosą ciężar lat nie jako brzemię, ale jako bogactwo. I to bogactwo sprawia, że kobieta zatrzymuje się i słucha. Nie szuka pokazu fajerwerków, chce stałego płomienia, światła, które nie migocze. A ty, z twoim doświadczeniem, możesz być tym światłem. Jak? Słuchając uważnie, odpowiadając szczerze, pokazując, że twoje intencje są jasne. To jakby każde twoje słowo było ziarnem zasianym w ogrodzie jej umysłu, a cierpliwość dojrzałości sprawia, że to ziarno kiełkuje. Porozmawiajmy teraz o charyzmie, bo to iskra, która ożywia perswazję. Wielu sądzi, że charyzma to dar młodości, coś dla tych, którzy biegają szybciej, mówią głośniej, śmieją się donośniej. To błąd. Prawdziwa charyzma jest jak stare drzewo. Ma głębokie korzenie, solidny pień i gałęzie, które dają cień każdemu, kto się zbliży. W dojrzałości twoja charyzma nie płynie z prób bycia w centrum uwagi, ale z bycia obecnością, którą inni odczuwają, nawet w ciszy. To sposób, w jaki radzisz sobie subtelnymi wyzwaniami codzienności, trudną rozmową, odważną decyzją, momentem, w którym wybierasz słuchanie zamiast mówienia. Pomyśl o kimś, kogo spotkałeś w życiu, może dziadku, mentorze, a może obcym, który kilkoma słowami zostawił w tobie ślad. Co ta osoba miała? Prawdopodobnie spokój kogoś, kto wiele widział, pewność siebie kogoś, kto nie musi niczego udowadniać. To jest charyzma dojrzałości. A ty, który nosisz swoje lata jak medale, masz to w sobie. Kiedy stawiasz czoło wyzwaniu z gracją, czy to rozwiązując konflikt z cierpliwością, czy dając radę płynącą z duszy, budujesz most do umysłu innej osoby. A kobieta, w szczególności, to zauważa. Nie przyciąga jej ten, kto próbuje zaimponować, ale ten, kto budzi zaufanie, to sprawia, że czuje, że ma przed sobą kogoś, kogo warto poznać.